Witam, cześć. To nie jest żadna rekomendacja, nie róbcie tego, co tutaj mówię. Zacznijmy od tego, co dzieje się na S P pięćset. Tak jak sądziłem, tu wyłania się trend w dół. Mieliśmy ramię, głowa, ramię. Ta linia też wyznacza dół formacji ramię, głowa, ramię. Zostało przełamane. Dzisiaj rano ósma trzydzieści, no tam się w Europie otwiera rynek, trochę poszła takie delikatne podpompowanie. Potem znów padek, spadek, bo to nie wytrzymuje. No, generalnie problem rynku niedźwiedzia albo pozytyw to jest taki, że kiedy zidentyfikujemy trend, czyli na przykład jeżeli jest rynek byka i trend jest w górę, to wystarczy, że kupujemy. Ono będzie rosło. Jeżeli jest trend niedźwiedzia, za każdym razem, kiedy kupujemy dołek, ono będzie spadać dalej. Eee, patrząc na wykres dniowy, <clears throat> to widzimy, że jeszcze raz, że S P pięćset nie dało rady przebić nowego szczytu i tak się załamuje. Zresztą ten ruch tutaj wzrostowy od kwietnia, widać, że on tak się wypłaszcza, się wypłaszcza. No i co? Nie wiem już pod co miałoby to niby rosnąć. Dane z Ameryki dochodzą złe. Spójrzmy. Na przykład spójrzmy na to, że ropa naftowa spada. Czemu spada? Bo nie będzie zapotrzebowania, yy, czyli spowolnienie gospodarcze. Ropa nam to pokazuje. Gdybyśmy mieli się rozwijać, no to firmy, ludzie będą jeździć, produkować i jest na to zapotrzebowanie, a tak nie ma. Dalej, e, tu widzimy, że w Ameryce e, jest raczej kiepsko z nowymi. The U S economy has barely added any jobs since April, czyli co, że nie dodali od kwietnia żadnych stanowisk? Nie wiem.
Przybyło, ubyło, ale jest słabo. E, dalej. U sześć, Employment Rate. Nie jestem pewien, co to jest dokładnie. E, wzrasta. Wiem, że zwykła unemployment rate to było chyba cztery i sześć procent i rósł. To też jest negatywna informacja. Tu na przykład, jeżeli chodzi tylko, ktoś myśli, że chodzi tylko o Amerykę, to nie. Tu jest napisane, że strefa euro jest słabsza niż zakładano dla niemieckiego przemysłu. Dalej, zobaczmy. Fra- francuski prywatny sektor rośnie słabiej niż zakładano. E, możemy dodać do tego, że mm, jeżeli chodzi o giełdę, że inwestorzy są w całości zapakowani w akcje i mają rekordowo niskie poziomy gotówki. Ja tutaj nie mam dostępu, ja tego nie widzę, ale ja ten wykres widziałem gdzie indziej, no i tam jest naprawdę rekordowo nisko. Czyli kto ma kupować, kiedy nie ma już pieniędzy? Tam już nie dopłyną jakieś nowe pieniądze, znaczy dopłyną, ale tak biorąc pod uwagę ten wskaźnik, to jest nie, nie ma kasy po prostu. Eee, no i tak, wracając do wykresów. Złoto. Złoto, podobnie jak S P pięćset, tylko z opóźnieniem, atakuje nowy szczyt. Ja zakładam, że się nie uda, z tego względu, że presja inflacyjna nie jest tak wysoka, a złoto jest obecnie aktywem spekulacyjnym, yy, tak samo jak złoto, srebro, S P pięćset, Bitcoin, tylko że złoto jest oczywiście postrzegane bardziej jako coś takiego realnego, bezpiecznego, będącego od pięciu tysięcy lat. Ja też posiadałem złoto, ale go sprzedałem wcześniej, za wcześnie, no trudno. Przeskoczyłem w co innego. Srebro, no tutaj ten wystrzał, silny wystrzał, moim zdaniem nie do utrzymania, to nie jest tak zwany debasement trade, to jest spekulacja. Ropa, tak jak tutaj pokazuję, jest nisko, czyli recesja, spowolnienie. Dolar względem złotówki, mm, owszem, jest nisko, ale jeszcze nie ma tragedii, głównie z tego względu, że jak spojrzymy na indeks siły względnej dolara, to tutaj Nic nie zmieniło się w stronę negatywną. Po prostu jesteśmy nisko, bo inwestorzy postrzegają Amerykę jako kraj z problemami, no ale który kraj nie ma problemów? Nie wiem, Szwajcaria nawet musi obniżać stopy procentowe do minusowych, bo rośnie im wartość ich waluty, co też powoduje problemy. Więc silna waluta problemy, tania waluta, nie wiem, może nawet lepiej, ale ja zakładam, na razie dopóki dolar nie przebije tej pomarańczowej linii tego wsparcia, to ja tu nie widzę problemu. Bitcoin. Po tym jak mówiłem wczoraj, przedwczoraj, że tu mamy niedźwiedzią flagę, no to widzimy, że nastąpiło wybicie w dół z tej niedźwiedziej flagi. No i jakaś tam, jakieś tam podbicie, bo to jest też ciekawe, że tu nie ma takiego spuszczania w kiblu od razu, wszystko leci w dół, nie. To jest takie na spokojnie. Żaba nawet nie wie, co się dzieje. Ona ciągle myśli, że będzie dobrze. To znaczy, jeżeli jest zapakowana w akcję. Nvidia, no ramię, głowa, ramię. Dla mnie kierunek jest w dół. Wcześniej owszem, myliłem się odnośnie tego rynku już długi czas, choć sam na nim byłem, ale postrzegałem go bardzo negatywnie. Ale teraz tu już widzę, że no to już, to już po prostu nie ma tej siły. Wcześniej następowały szybkie odbicia. Teraz już nie następują szybkie odbicia, tylko raczej odbicia zdechłego kota po takich wyprzedażach. No V I X jest dalej nisko. Tu każdego dnia może nastąpić taki, taki, taki silny wzrost, choć tego też bym się nawet nie bał. Bardziej niebezpieczne byłoby dla mnie, gdyby on tak rosnął, rósł stopniowo. Nasdaq. No, Nasdaq widać nie zrobił nowego szczytu, nie udało mu się. Teraz trajektoria jest w dół, na razie chwilowo, ale jeżeli się to utrzyma, to prawdopodobnie wyprzedaż przyspieszy. To, co mnie interesowało, mnie i obserwowałem to rano, to tak jak mówiłem, że dla mnie mm, obligacje muszą utrzymać, powinny utrzymać tą linię wsparcia, tą żółtą górną. No i tak się, tak wyszło, tak wyszło, tak się udało. I gdybyśmy wzięli taki zakres piętnastominutowy, to Ja tutaj mam dosyć sporą pozycję i dlatego obserwuję to, co tu się dzieje, czy się nie pomylę, ale coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że jednak się nie pomylę, bo tu niby mamy byczą flagę, tu się taka bycza flaga robi, czyli teoretycznie to powinno rosnąć, ale wchodzą czynniki makroekonomiczne, które mówią o tym, że z jakiego powodu rentowności miałyby rosnąć, a obligacje spadać, kiedy dzieje się coraz gorzej, a inwestor nie znajdzie w tym momencie już bezpieczniejszego schronienia niż obligacje, no bo tak, akcje spadają, złoto może zacząć spadać, srebro może zacząć spadać, to co zostaje? Waluta, dolar, dolar w sumie spada, ale tym się nie przejmował, obligacje. I to, co dzisiaj mnie na przykład zaniepokoiło, to był taki silny wystrzał ponad tą linię. I tak pomyślałem, aha, znów wtopa, znów pomyłka, ale nie. I to było właśnie po opublikowaniu tych złych danych. Ja sobie zacząłem uświadamiać, patrząc na to, że tak, S P pięćset wcale nie jest silne, tylko robi odbicie z takiego kota. I to taki szybki wzrost na obligacjach. I tak pomyślałem wtedy, że prawdopodobnie ktoś chce wybić stop lossy i ktoś chce mm, zapewnić sobie płynność. W momencie, kiedy na przykład wiele inwestorów wie o tym, że ta linia jest ważna, kiedy my ją przekraczamy, to wielu, jak to się mówi, pęka, bo oni często też grają na lewarze. I oni zamykają pozycję, ale to, że oni zamykają pozycję, to ktoś to kupuje. I w tym miejscu ktoś, kto jest zainteresowany, może się nieźle obkupić po niskiej cenie. No i jak widać, to później się cofnęło. Hmm. Jaka tu jest różnica? No na przykład od tego szczytu dotąd to jest siedemdziesiąt sześć procent. Niby niewiele, ale zależy, o jakich kwotach mówimy. No i teraz tak, tu jakbyśmy spojrzeli, to ten yy, szczyt, który pokazywałem wcześniej, to było właśnie to miejsce, wybicie stop lossów. T L T spadło poniżej ostatniego poziomu, najniższego. Tu zostało zamknięte wiele stop lossów, na pewno. E, ktoś sobie zapewnił płynność. E, oj, nie to. Chciałem zobaczyć, jaki był wtedy wolumen. E, no i też widać, że wolumen tu był podwyższony w tym miejscu. Bo tu na przykład widzimy, że to jest otwarcie, jest taka wysoka strzałka, a tutaj ktoś po prostu zbierał, ktoś tu ładnie zbierał przez kilka tych, w tych, w tych miejscach. No i czemu na przykład jestem pozytywnie nastawiony do obligacji? No bo dzisiaj każdy mówi, że e, okej, Inflacja, rząd będzie drukował, Fed uruchamia quantitative easing. Mm, nawet jak ktoś to rozumie mniej więcej, co to znaczy, to i tak nie rozumie, jakie są tego e, takie dłuższe implikacje. Mm, zaraz powiem, co ja na ten temat sądzę, ale pokażę na przykład, o co chodzi z nudnymi obligacjami długoterminowymi. E, o to chodzi, że tu nie, tu, tu, tu nie jest tak, że tu cztery procent się zarabia. Gdybyśmy wybili się z tej linii oporu, tutaj tej wyższej, co ja tu klikam, to na przykład od tego miejsca do tego przystanku to jest dwadzieścia jeden procent. Tu dotąd jest na przykład trzydzieści dwa procent. O co chodzi? No tutaj to już musiałoby, tak jak teraz jest na tych obligacjach cztery osiemdziesiąt dziewięć odsetek, to dwa procent to musiałoby być dwa osiemdziesiąt trzy. No tak, tak, czyli musiałoby gdzieś odsetki długich obligacji spaść dotąd. Możliwe, jak najbardziej. A czemu? Bo też to oglądałem dzisiaj, słuchałem wywiadu z ech, gowernor, nie wiem, to jest, nie wiem, <laughs> gubernator nie, Stephen Miran i on jest w Radzie Fedu i on powiedział, że inflacja realna w Ameryce to jest około już dwa, dwa i dwa procent, że nie ma problemu z inflacją, że to, co robił ostatnio Fed, to jest coś, co pozwala przygotować się bankom i przygotować się systemowi na wzmożone zapotrzebowanie na dolara i wzmożone zapotrzebowanie na pieniądz denominowany w dolarze. I według tego, co on mówił, to Ameryka nie ma problemu z nadmiernym zadłużeniem, bo dzięki mm, właśnie taryfom i, i, i jeszcze kilku innych rzeczom, których tutaj no, nie, nie, nie pamiętam, to generalnie zadłużenie spadnie i że sytuacja nie jest tak zła, jak wszyscy uważają. A dlatego, że wszyscy uważają, że sytuacja jest zła, to dlatego jest y, zrzut obligacji. Czy on jest racjonalny? Jak najbardziej, ale sprawdźmy, jak wyglądają obligacje dwa tysiące pięćdziesiąt U S.
No nie. Ja już tego nie znajdę. Ale T L T właśnie wygląda coś w ten sposób, że właściwie wszystkie amerykańskie obligacje wyglądają w podobny sposób. Duży spadek od tego szczytu o czterdzieści dwa procent. W przypadku niektórych austriackich obligacji to jest nawet siedemdziesiąt kilka procent. Jeżeli istnieje jakiś tani rynek, to jest to to. I o co w tym chodzi? E, kiedy nic nie będzie dawać zwrotu, kiedy wejdziemy w pewnego rodzaju recesję, mniejszą lub większą, kiedy akcje będą ciągle w rynku niedźwiedzia, to na czym będzie można zarobić? No, na odsetkach z obligacji. Więc ludzie będą bardziej nimi zainteresowani, szczególnie że lokaty już będą płacić na przykład jeden procent, pół procenta, a ktoś, kto kupi obligacje dziś, to przez następne dwadzieścia trzydzieści lat będzie mógł mieć całkiem niezłe odsetki, na przykład cztery i osiem procent. Więc na pewno znajdzie się kupiec, który będzie od niego chciał to odkupić, ale już drożej, drożej, dużo drożej, na przykład to czterdzieści procent drożej. E, I o to w tym chodzi. E, T L T to jest E T F. Mm, jeżeli ktoś naprawdę chciałby taki long term robić, no to ja polecam kupić bezpośrednio obligacje. To można zrobić przez brokera, no może nie przez X T B, bo tam takich rzeczy nie ma, ale przez jakiegoś konkretniejszego brokera to jak najbardziej. Okej, to dzięki, cześć.